Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z Dead Island Riptide. Aha, miałam przestać nagrywać. Jest godzina wpół do siódmej. Głowa mnie trochę męczy znowu ostatnio. Ale tak trochę, ale ej, mniejsza z tym. Dobra, idziemy odpalać tego Tower Defense'a naszego. Poużywamy sobie... Gdzie jest mój... Dzień dobry. Dzień dobry! Ej, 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 wróć! Gdzie jest? Skocki... Nie, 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 nie. Siekacz. Jeszcze powiedz sikacz strażacki. I sobie pomyśl... Nie, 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 nie. Nie, o niczym nie myślę. O tym, że ja muszę broń zmienić. Żmija. Nie, no wszystkie są takie... Tego ostatnio nie używałam. Znaczy tego. Kobra. Serial był taki kiedyś. Szkockiego bym... Nie, pić mi się nie chce. Dobra, odpalamy ten transformator. Pompę.
Is it operational?
Yeah, this is an old Rusky machine. Let's hope those commies knew what they were doing.
Co to za plotki obok, kuźwa spaduwa? No tak, przygotuj bazę.
Let's see what it can do.
Przecież to przyciąga zombie. Ja nie przygotowałam Halo! Druty. Rury. Ej, stójcie, kuź... Druty, rury! Excuse... Czekajcie, ja mam rury postawić! Co to? Kogoś się mocacie, kogoś! Nie, no tych moje siatki zaś rozwalili. Gdzie są moje... Postawię sobie jedno, może przeżyję do końca życia na amen. No to bierzcie się za nich. Znaczy... Ja naprawdę pamiętam, że w tym miejscu mieliśmy jeszcze jedną dodatkową rzecz, którą nie widzę póki co. Obrazam się, płocha z celi, pójdę spać.
Just don't blow yourself up in the process.
Now, once we get the water down, the door should be a
Tak, mam się, kochani, nie wysadzić po drodze.
We gotta get these barricades up.
Extraordinary circumstances require.
Don't worry, we'll take care of the camp while you're gone.
Zagrodź sobie i nie przejdziesz. <laughs> Ale tak, no.
Good thing we've got these
Kable mi się co? Ale gdzie jest to piękne coś, co było w... Ja pamiętam, że to było w takiej lokacji mniej więcej.
Do not turn that thing on until we're set up to defend ourselves.
Remember, we got that box full of mines, too.
Gdzie te miny mam
Careful, Jesus!
Jaki careful? Jesus, nie jestem! A...
circumstances require extraordinary. The noise from the pump is going to keep attracting them, and it's going to take a while to drain all that water.
No nam, no.
There's no way we'll survive with the weapons we have.
No właśnie.
We could use those mines.
They'll help, but they're not going to be enough.
No właśnie.
Listen, a military chopper went down near the village. None of the poor bastards on board survived the crash, but their weapons might have.
Właśnie.
Head over there and see what you can salvage.
O właśnie. O właśnie.
I'll try.
And get back here as soon as you can. If those things attack while you're gone, we're finished.
Oh, for fuck's sake!
Do not turn that thing on until we're set up to defend ourselves.
Pójdziemy w jedno miejsce, dostaniemy chyba coś. Bo to jest jako czekajcie. Ej, czemu ja idę na Kuźwa, jak zwykle Eliska na piechtę wszędzie chodzi. Bo ma dużo czasu i może sobie... Nie mam dużo czasu. Prosto? W drzewo? W zombie? W zombie! Nie, tu nikomu nie ma. Słońce już doskwiera. Daje nie, jaki kuźwa zębach. Czy gdzie ja płynę? Naokoło? Tam trzy... Aha, nie trafili się. Ha, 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 ha. Jeps. Tędy? A co to za szpagaty? Co jest? Rany, zegarek na rękę. A na kostkę? Kochanie, nie krzycz, bo ja nie wiem, co ja mam ze sobą zrobić. No i nie powinieneś mi dać radę macnąć. Myślałam, że Nie, to nie to. Psiu, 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 ała, ała. Ej, uspokójcie się, no. Wiesz ty co? Wiesz ty, kurde, co?
You're really starting to piss me off.
Jak leci! Nie lecę, bo dzisiaj... Nie wiem na co promocję. Na placki. I mięso. Ech.
Nie, myśmy zwykłe. A nawet śmietany nie było, kuźwa. Co to ma Ja chcę śmietany. Bo nie kupił. No i kuźwa. Nie było. I nie ma. I nie... Ja mam tam Nie no, gdzie no. Ale nie, to nie jest jeszcze to pamiętne moje miejsce, gdzie znalazłam broń palną. Chyba to była pierwsza broń palna. Dam wam znać mniej więcej, jak będziemy już w tej lokacji, bo to nie jest jeszcze tu.
I'm at the chopper, and there's not much left of it.
Look inside. There's got to be something we can use.
HMGs.
Oszusty.
Guess you do have a good idea once in a while.
All right then. Come on back and we'll get this party started.
Kuźwa, wkurza mnie to. Patrzcie, wszędzie, ej, wszędzie amunicja. Wszędzie. Gdzie jest broń? Zombiaki kuźwa były głodne i przerzuciły się na broń palną. Uwierzcie mi, tak było. Mhm, granat już dostałam, ale... Ale że... Liska, broń palna...
I don't hit like a Sheila.
Gdzie? To nie ten... Nie ten rodzaj gry. Tak, i tu też jest ten. My zabieramy ze sobą te karabiny. Da się gdzieś jakoś przetransportować? Zrobić takie jeb stóp? O, <clears throat> Boże, jak to zabrzmia. O Jezus. Och, i przepraszam. Tylko nie pamiętam, czy obydwa, czy jedno. Chyba obydwa. Nie idźcie se! Mogę wam rzucić! Jeps! Nie trafiłam. Machaj, żeż co, na co czekasz? Zombiaki się same nie złożą. I nie pójdą sobie. Tak, to jest ta rzecz, którą mówiłam wam, że gdzie one są. No, te wieżyczki. Czekaj, czy trafiłam tak, że podniosę, czy trafiłam tak, że tego nie podniosę? Gdzie jest moja łódka? Gdzie jest moja druga wieżyczka? No nie, no bo co trzeba, wiecie, zapakować na łódkę? Postawimy dwie wieżyczki w jednej tej bazie i to. Będziemy mieć coś nowego też. Spoiler. Znaczy nie powiedziałam wam co, ale powiedziałam, że coś nowego jeszcze będziemy mieć.
Dobra, pakujmy się. No, chodź. Aha, mogłam to... Dobra, mniejsza z tym. I tak obrócę przy tą łódką. W tym problemu żadnego nie ma. Ani filozofii, ani nic, nic, nic. Mhm, oczywiście zombiaki muszą się zrespić, no bo wiecie co... Byłoby za smutno w życiu, gdyby zombiaki się nie porespiły. Tędy? Ej, wait a minute. Ale głowy sobie obciąć nie dam, ale tędy? Nie, tędy to nie było. W drugą stronę. No nic, no muszę się obrócić. Idź, nie mam czasu. <laughs> Nie mam czasu. Kto mnie coś tam zrobił? Halo! Ja jestem takie biedne dziecko. A tędy? Nie, jeszcze trochę prosto. Naprawdę by tu się ten przydało. Mapka. Mini mapka. Chętnie bym przytuliła. Daleko to było. Wiem, bardzo. <laughs> Mamy wieżyczki, będziemy się bronić przed zombiakami. Ciekawe, skąd mają amunicję. Ile wystarczy. I jepsik komuś walła. No.
Do not turn that thing on until we're set up to defend ourselves.
That pump is basically a dinner bell.
<laughs> Rzuciłam na górę.
It's gonna take every dead asshole in this area.
Dobra, jeden z przodu, drugi gdzieś tam z drugiej strony, może z tyłu.
Keep holding on.
Jej, trafiłam! Jaka jestem zaradna czasem.
We just have to hold on long enough.
Kochanie, poczekaj, muszę wieżyczkę rzucić, tylko... O. Ja bym się jakby przeskoczyło, przeleciało na drugą stronę. No pewnie by dało radę, nie powiem, że nie. Jedna tu, druga tam.
Guns alone won't do it. We need to use...
<laughs> Akurat się zatrzymało na tym.
Oh man, maybe we should have bailed out with buckets.
These aggro bastards like it loud.
Na ściankach.
Let's give them a little heavy metal. Shit, watch out!
Heavy. Już lecą, ale poczekajcie, ja jeszcze nie jestem gotowa. A gdzie w ogóle się pakują te? No właśnie, to jest dobre, tak jak mówiłam wam ostatnio, że te wszystkie rzeczy, te miny i tak dalej, to one są w tym miejscu. Nie zajmują ekwipunek.
Ej, jakie to piękne. To już mam ulepszone, nie? Ten, tak.
Hopefully the weapons we scavenge will hold those things off.
Taki beznadziejny młotek.
Once that pump's running, there's no turning back.
Keep an eye out.
Infected are gonna hit us hard.
Jestem na za dużym poziomie. Dobra,
God only knows what's down there.
I don't want to stay here another minute
Let's get on with
włączaj pan tą
longer than we...
it.
pompę.
All right, you sure? Everybody ready?
Broń palną. Ha, ha, ha.
I think I can help.
All right then. You better get out there and give the others a hand.
Co się... Co je...
Everyone's holding up about as well as you'd expect. But they can't keep this up forever.
Jezus, ale namiętnie mnie ktoś...
The stress is too much.
Powiedzmy, jesteśmy zabezpieczeni.
Everyone to the front!
Defend the gate side!
Poziom wody.
They're coming from the gate!
Keep them back!
O, really?
Head to the gate! They're coming from the gate!
Czy te wieżyczki działają
Put up barricades!
same, czy mi się śniło?
There's one!
Nie, one nie działają same.
More infected! Here they come!
Nie, siatki nie rozwalicie.
Infected! Kill 'em! I see one! Shit, infected!
<laughs> Trafiłabym naszego, nie?
I just keep getting better.
Ready yourselves!
Oni w ogóle już weszli.
Infected, watch out!
Kochanie, przeszkadzasz mi strzelanie, wiesz ty co? Tak pięknie było. No zaś mi karaty rozwalą, znaczy. A, aha.
They're fucking coming!
No i rzeźnika wystukamy panom. Skończyło mi się. <laughs> Koniec!
Here they are!
Ale jeszcze mam to.
Starting to piss me off.
Halo? No i jest. No i poszło.
Shit, infected!
Kill him! Infected!
No dobrze, zarażeni, no niech biegają sobie, no muszą. Co, chcą, to muszą, no co ja zrobię innego? Nic.
Here they come!
Tak mówię, strasznie szybko te poziomy tu wchodzą.
Use what you can to cover the hole. How about some help?
<laughs> Rzeźnik miał dostać, a piękna, spadająca
Oh, here we go again.
z miast. Kuźwa, gdzie, jak z miasta można spaść?
Maybe you'll back the fuck off now.
Take that gun to the other side!
No, druga strona. Tyły. Przody skończone.
From the back to back!
Właśnie.
Stop that bloody racket!
Rakun?
Unmount that gun and move it to the other side.
What?
Do it! From the back to back!
Do it! Do it, go!
They're surrounding us! From the cemetery!
No, z cmentarza idą. Się ciemno zrobiło. No gdzie idą? Ja nie widzę. Oho, wstają.
Look out!
Tu coś jest?
We will die with honor!
WTF? Mhm, przeszła mi jedna myśl przez głowę teraz. Wybaczcie, ale nie skończę swoich myśli, bo zabrzmią źle. Mhm, jak każdy mój tekst. Oj, oj, nie, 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 nie bawimy się w takie rzeczy. Wiedziałam, że klęknę później. Czemu się nie urodziłam? Aha, jak się nie urodziłam? Urodziłam się! Czemu my stukamy podłogę? Dacie mi kuźwa wstać? Nie.
We got more of them!
A tamten co robi?
Lights out, freak.
Fuck! Over there!
<laughs> Liczyłam na taki efekt. Jak podskoczyła mnie wyje... No nie, piękne to było. Podziobało mi się, mam nadzieję, że wam również. <laughs> Kogo coś tam malują? Jesus, nie molestu...
Już lecę, no poczekajcie, zbieram się.
There's one!
Już idę, już jestem. Nie chciałam przerywać intymnych sytuacji.
I owe you my life.
<laughs> Gdzie mnie pchasz, kochanie, no. Wiesz. No właśnie, i te skoki są złe.
Ready yourselves!
Bo no, przerywają to dobrze.
You will die with honor!
Rzuciłabym wam tam co nieco. Łap!
Need some help!
Ja i moje niecne plany.
Come again.
Jak zwykle takie same, że nie wychodzą. Gdzie się idziecie? Halo! Zaraz wam zrobię, bo tam jeszcze... To nie... Nie wiem co... Kuźwa! Halo! Dziękuję! <laughs>
That blew up good!
No, wybuchnął seku! Gdzie jest... Mój wojownik. Gdzie jest mój wojownik? Gdzie jest? Lepa jestem. To. No i co? Ciekawe, jak tam reszta żyje. No. Nie wiem, ile jest, jaka jest maksymalna te wartości broni. Wezmę.
You've got a real talent for this. Unmount that gun and move it to the other side. Do it!
To jeszcze nie koniec.
Defend the side!
Spoiler.
Barricade.
Jeszcze czekają nas jedne przyjemności.
They're coming from all sides.
Z każdej strony idą. Ale będziemy mieć zonka. Kota zonka. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Patrzcie, siatkę wam postawię na złość. Kuna ma!
Keep 'em back!
Help me. Ej, idź help me, kuźwa. Nie mamy z niczym do porozmawiania na temat żaden. Nie chcecie. Help me! Aha, one są ten. Wysadzą nam te siatki. Mogą? Mogą. Help. O, już się przyda. Już się...
We got more of them!
Na co czekasz? Na mnie? No jestem, no jest.
They're coming!
Jestem, jestem, no.
Watch out!
Czekaj, bo muszę broń zmienić. Gdzie jest moja zajebista siekiera?
Kill him! Piss off, you freak!
No idę, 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 bo...
Thank you so
What was what? Co, kto to był? Naprawdę! Ej, dosłownie, ja mam takie same oczy jak ta piękna, zaśtukam podłogę.
Hostile spotted!
Przyjemności. Priorytety życiowe trzeba w życiu mieć, wiecie. Ej, czekajcie, kto to tam był? Z czym ja czuję? Aha, no bo mogli mieć te... No idę, no wiesz, to no. Nie możecie zrobić to samo, co ja, jeżeli stuk puk. I odkleić. Nie. Nie, Liska, my tak nie potrafi.
Use what you can to cover the holes.
No właśnie, to rzeźnik mi od
Keep them back.
tyłu.
I owe you one.
Kto tam jeszcze?
Don't let them in!
No oni kuźwa będą stać i
Here they come!
nic nie będą robić.
Zombies!
Zombie są wszędzie, no to Amerykę odkryłeś. Mhm. Tower Defense na cały odcinek znowu, jak widzicie. Często się tak zdarzało, że to nie jest jakieś tam krótkie, tylko jednak troszkę to zawsze trwało. Fajnie, że jednak nie trafiamy tych swoich, tylko przelatuje to przez nich dosłownie. Dobra, to ja też się odpalę bronią palną. Co to za rykoszety? Jeden, drugi, jeden, drugi, jeden, drugi. Hej, hej, hej!
Kill him!
Chcecie coś fajnego?
Put up barricades. Cover the gaps.
Gdzie jesteście?
There's one! Watch out!
Gwoździarkę mi żeś kuźwa wyciągnęła. A gdzie jest ten piękny? Aha, ten piękny zszedł.
I see one.
Ile ty masz życia? No ci zawsze są trudni. Znaczy tacy więcej życia są.
Use what you can to cover the holes.
Mają więcej życia. Zombiaki. Oczywiście, że tak. Więcej chęci. Rozumiem.
Your ass is dead.
I've seen professional soldiers fall faster than
Good job, everybody.
Yeah,
you folks.
Ej, ty, ja chcę ci <clears throat> oddać na przechowanie.
that's the last of them.
<laughs> Liska. Nie, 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 nie. Czekajcie, gdzie ja mam ten... Te bronie to tak... Tą gwoździarkę, tą petardę. Niech ci będzie, paralizator. I ten pistolet sygnałowy.
Good job, everyone.
Now,
Dziękuję.
Time to get this plan into action.
time to check out those tunnels.
Myślałam, że mówicie prawie to samo.
We did it! Is everybody still alive?
Nie ma za... Nie, ja nie żyję.
Watch your step and keep your eyes open. We don't know what's down there.
Może to było później? Bo tak mówię, była jeszcze jedna rzecz, która najwyraźniej się nie pojawiła. Ten wielki młot, ten kastet, to coś, to coś i to też 40...
Man, this shit is aging me.
Now, to the tunnels.
Dobra, jak ten? Umiejętności nasze. Nie wiem, jaki jest maksymalny poziom.
Careful, Jesus!
I'm gonna check out those tunnels.
We did it!
We did it! The water's out!
God only
Woda zesła! Hurra! Możemy się... Ej, woda zeszła, ale możemy się pluskać. Pewnie.
knows what's
Pewnie, oczywiście, że tak zgadliście. Czemu to mam tu? Halo.
down there. We need to be ready.
Nice job, everybody.
To Aha, mieliśmy pistolet dostać w końcu.
Everyone's holding up about as well as you'd expect.
The water's all pumped out and the entrance is wide open.
But they can't keep this up forever.
Right then, I'm going in. Stay put and keep an eye out.
The stress is too much.
We don't know what's down there, so be careful.
Stay close to the radio. I'll let you know if I find a way through.
Good luck.
Shotgun, no ja cię...
Yeah.
To nie jest jeszcze koniec gry.
All right, take care down there. We'll follow as soon as we get the all clear from you.
No jejku, przed chwilą, żem bijała poziom. Czyli musimy... No idziemy tędy. Coś tu było? Nie. Na szczęście te tunele, kanały <laughs> nie były jakieś długie i chyba nie przechodziło się parę razy, bo pamiętam w tej pierwszej części przechodziło się dwa razy.
There's water everywhere, Harlow. This might have been a bad idea.
Just keep going. Those tunnels are the only way to Henderson.
Fuck, I need some light.
The Japanese probably strung up lights back when they were using the tunnels.
No to...
All right, I found a control room and there's a generator in here. Going to see if it starts.
O, bo tam mam pewnie iść.
Copy that. Got my fingers crossed for you.
Jej, szybkie tunele. Mam nadzieję, że bardzo szybkie. Nie, nie lubię tych lokacji.
Good. Now I can see where I'm going.
Na pewno? Odpali się to, bo ja nie widzę nic. <laughs> Nie widzę nic.
Come on, you piece of shit. The emergency lights are on, Harlow.
Mhm.
Harlow? Are you there? Shit, lost her.
Szczurek!
Gotta find some more lights.
<gasps> Magiczny szczurek! Sam se poszedł, zniknął. Masaż by mi się przydał.
Flares. Someone else must have been through here.
O, flary.
Fucking infected are here too. This damn tunnel had better lead to Henderson.
Teraz broni palnej będzie leżało jak głupiemu. Uwierzcie mi.
Ja mam latarkę, po co ci więcej?
That did some damage.
Latarka i heja banana i skaczemy na główkę. Na główkę. Tam czy... No nie, no pokazuje mi tam, no nie, ale... Ale zawsze można popatrzeć, co jest tu, czy co jest tam. Aha, kamerka zaś. Sorry, ostatnio też był taki problem. Nie wiem, jak temu zaradzić. Chciałabym tak... No nie, no bo nie dam rady grać. Nie, bo mam ten, zasłony takie, że no będzie jaśniej. I w jednym odcinku też tak było właśnie, że na kamerkę słońce świeciło. Dlatego jest taki obraz. Ale nie mam właśnie czym to przytegować teraz. Dobra, wiecie co, skończymy sobie tu odcinek w następnym odcinku. No mam nadzieję, że słońce mi przestanie świecić, A B, że... No i przepraszam od razu, żeby nie było, bo tak mówię, było w jednym odcinku tak samo właśnie, że jest takie... No bo to słońce mi świeci. A że jest taki lekki wiatr, no to mi się to rusza. Dobrze, no nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś moim stronkę, bo bardzo miło i bardzo mi to pomogło. Jutro, tak dalej, kolejny odcinek z Dead Island Riptide plus Fallout 3. Dzięki, cześć!